Cześć, tu Madzia.
I Małgosia.
Zapraszam Was na drugi odcinek na naszym kanale, a będzie to coś ze zgadywaniem i rysowaniem. W każdym razie wszystkiego się dowiecie. No to co? Łapka w górę, subskrypcja i zaczynamy. W każdym razie chodzi tu o to, że każda z nas ma po dwie kartki. Są dwie konkurencje. W jednej Małgosia wybiera i, y, jakiś rysunek i mnie do niego naprowadza, a w drugiej ja. Zacznijmy od... Dobra, Małgosia rysuje jeden rysunek, a ja drugi. Rysunki już gotowe, odwróciłyśmy je tyłem i teraz będziemy zgadywać. Najpierw Małgosia. Musisz, Małgosia, narysować, a i możesz być przodem do mnie. Dobra. Narysuj kwadrat. No, narysuj kwadrat. Coś, co na kołach śmiga po mieście. Rysujesz? Dobra. Już narysowałaś? Coś, co nosisz w upałach na twarzy. Rzecz, na które dzieci pieniądze wydają. I rzecz, do której na wejście oszczędzają. Krzywy owal, który gdzieś tam jest na niebie. I coś zielonego, gdzie kleszcz może czaić się na ciebie. Twój rysunek powinien być już gotowy. Narysuj jeszcze niebo i asfalt drogowy. Ciekawe, czy Małgosi się udało odwzorować mój rysunek. Małgosia, pokaż swój rysunek na trzy, cztery. Aha. Małgosi rysunek <laughs> trochę się nie udał. A mój rysunek Małgosia taki. Porównajcie sami. <laughs> Chyba Małgosi się nie udało.
Ale dzieci oszczędzają na hulajnogę?
Nie, no wej- na, na wejście do sklepu. To było, że wejście do sklepu.
A gdzie jest asfalt?
No asfalt tutaj jest.
To jest w ogóle kino.
<laughs> Nie no, tak serio to chodziło mi o trawę. Chciałam się trochę zmienić. Jakie kino.
Ja narysowałam kino.
A. Dobra, a teraz co z twoim rysunkiem? Teraz ty mi dajesz wskazówki i ty przejmiesz kamerę.
Dobra. Co można w sklepie
No.
owocowym kupić?
No i dalej rób wskazówki. Po prostu naprowadzaj mnie do tej rzeczy, tak żeby było...
I czerwone jest i czasami listki ma.
No.
Później. No i jeszcze jakieś wskazówki dawaj.
Um, ogonek ma zielony i soczyste jest.
No.
Dobra, Madzia już zrobiła. Trzy, cztery. Zrobiłeś ogonka. A po co ta woda?
No bo powiedziałeś, że soczyste jest, a poza tym to jest sok. Bo sok jest soczysty.
A, to jest...
<laughs> Ale udało mi się?
Mhm.
No bo to jest jabłko. No udało się, jej! Nie zrobiłam napisu, co to jest, ale nie kazałaś.
Mhm.
Na dzisiaj to już tyle.
Dajcie łapki w górę.
Zasubskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. To na razie!
Pa.
Pa!
Pa.
I pamiętajcie, że jak będzie dużo subskrypcji, to zrobimy jakiś odcinek specjalny, który będzie bardzo fajny.
I na przykład y, zrobimy, y, na przykład kupimy jakieś rzeczy.
Dobra, dobra, nie rozpędzaj się. To na razie, pa!
Pa.
Cześć! Pa, pa!